Dzień dobry, witam Was z kolejnego dnia. Stwierdziłam, że zacznę nagrywać ten film, bo już trochę chciałabym po prostu pogadać, troszkę rzeczy Wam opowiedzieć, troszkę takich małych update'ów, żebym potem nie zapomniała, bo to wiecie, tak się na bieżąco dzieje i ja wolę Wam teraz powiedzieć, bo potem zapominam, potem tego nie mam, coś tam, więc zaraz Wam opowiem i może zacznę od tych kubków z Ikea, powiem Wam, no one bardzo ładne są, bardzo przepiękne i bardzo miło się z nich pije, słuchajcie, kawę. Do kawy są lepsze niż do herbaty, dlatego że ten uchwyt, powiem Wam, jak jest gorąca szklanka, jak jest gorąca herbata, czy nawet kawa wlana, chociaż kawę ja zawsze piję mniej i <laughs> zazwyczaj jednak zimno, no ale gorąca herbata, ten kubek jest cały gorący i ja nie mam za bardzo jak go złapać, bo tak mi jest niewygodnie i ja czuję, że wiecie, że ja go nie utrzymam jakby jak jest pełen herbaty, a z zimną kawą jest zupełnie inaczej i jest super, więc polecam. Ale ogólnie są bardzo ładne i przy okazji, jak będziemy może robiły zamówienie z mamą, bo chyba będziemy zamawiały meble, to może przy okazji właśnie zamówiłabym też talerze jakieś do tego, bo są w ogóle różne talerze i są w różnych rozmiarach, widziałam na stronie. Niektóre niestety są wyprzedane, więc nie tak łatwo je dostać, ale niektóre są na stanie, więc mogłabym zamówić, ale to kiedyś przy okazji po prostu. Mm. A ja teraz jeszcze łyk kawy. Właśnie zrobiłam kawę i zaraz się zbieram. A kawę mam chyba taką smakową, o zapachu tego, creme brulee wydaje mi się. To jest kawa Sati. I ona mi po prostu zawsze przypomina i fajny czas, i wyjazd do Chorwacji, i ludzi, po prostu to jest tak, to takie fajne wspomnienia, więc mam taki sentyment i co jakiś czas właśnie lubię się mm, napić taki, także kawa Sati, polecam. <laughs> Mm. Także tak, zrobiłam sobie kawkę i słuchajcie, zaraz w ogóle będę się zbierać i jadę, ale właśnie zanim to pomyślałam, że powiem Wam o kilku rzeczach, które zaczęłam tu używać albo chciałam, <laughs> żeby tak mniej więcej być na bieżąco, bo mam już swoje pierwsze wrażenie po używaniu tego kosmetyku i tak myślałam, może ktoś z Was się wybiera do Anglii, albo macie okazję kupić, albo nie wiecie, albo coś. To słuchajcie, zaczęłam używać właśnie tego produktu. To jest Smoothie, Smoothie Star Body Butter yy, o zapachu właśnie almond yy, i wanilia. I słuchajcie, to jest body butter, ale takie, to nie jest takie bardzo gęste, to nie jest twarde. Mam wrażenie, że tamto drugie, które mam, jest o takiej bardziej stałej konsystencji. To jak widzicie jest takie, bardziej bym powiedziała, że to jest taki bardziej treściwy lotion. O, nie taki leciutki, w sensie nie taki bardzo wodnisty czy coś, tylko taki troszkę bardziej, ale przepięknie się wchłania. E, bardzo ładnie, bym powiedziała, intensywnie pachnie mm, i słuchajcie, pozostawia bardzo ładnie nawilżoną skórę. I nawet dzisiaj, bo ja używałam wieczorem właśnie tego, tego produktu i dzisiaj nawet rano, jak poczułam, mówię, jaką ja mam miłą skórę po prostu, a to tylko ten balsam.
Więc ogólnie mm, sprawdza się naprawdę fajnie, bardzo ładnie też się wchłania, nie pozostawia żadnej takiej tłustej i lepkiej warstwy, więc jak na to, że niby to body butter, ale właśnie ta wersja chyba smoothie, tak to chyba o to chodzi, bo ja tak nie do końca wiem jakby jak się które produkty zachowują, bo co jakiś czas to coś tam po prostu testuję, no ale ten ogólnie naprawdę jest y, fajny, tylko że trochę żałuję, wiecie co, że wybrałam zapach, tu jest właśnie almond i vanilla. Ym, Ja bym wolała ten Signature Scent, chyba tak oni go nazywają. Ten taki, który pachnie jak właśnie Coco Chanel Mademoiselle, taki klasyczny, to jest dla mnie taki klasyczny, prawdziwy zapach właśnie Soap and Glory. I bardzo za tamtym tęsknię, ale ten też jest fajny i powiem Wam też, że w opakowaniu jest wyczuwalny, jest taki ok. Ale mam wrażenie, że po nałożeniu na skórę dopiero wtedy ten zapach jakby bardziej się ulatnia i jest dużo bardziej wyczuwalny. I mam wrażenie, że coś podobnego też się dzieje z produktami Rituals, że kiedy ja je wącham na przykład w sklepie i sprawdzam sobie zapachy czy coś, one są takie delikatne, takie, mm, że nic takiego mocnego, intensywnego. Natomiast mam kilka yy, i gdzieś tam kiedyś też miałam i właśnie jak się ich używa, to mam wrażenie, że ten zapach dużo yy, bardziej jest wyczuwalny, że właśnie dopiero wtedy gdzieś tam się wydobywa, może pod wpływem ciepła ciała, czy właśnie, nie wiem, wody, czy coś w zależności od tego, czego używamy i dużo bardziej czuć te zapachy i tu jest podobnie. No i tutaj ten migdał jest mocno wyczuwalny. Ja tak średnio lubię, jak się okazało, ale po jakimś czasie on tak, nie powiedziałabym, że wietrzeje, tylko jest po prostu mniej wyczuwalny i nie drażni mnie, więc y, spoko, ale na pewno będę sobie to y, jakby polować kiedyś, może jeszcze będzie okazja właśnie, czy zakupić, czy, czy coś um, właśnie tego podstawowego, klasycznego zapachu. Ale mam różne produkty ogólnie z Soap and Glory, więc y, ten będzie po prostu jednym z nich i na pewno, na pewno będę używać. Myślę, że też, że pomimo tego, że robi się coraz cieplej, to też się fajnie sprawdzi, bo mówię, w ogóle nie jest taki lepki, nie jest tłusty, nie jest nieprzyjemny i fajnie mi się sprawdził, także pierwsze wrażenie ogólnie bardzo dobre. Jeszcze a propos Soap and Glory, słuchajcie, bo ja tutaj od jakiegoś czasu właśnie używam tego kremu, tutaj go sobie zostawiłam i to jest Soap and Glory Heals Genius Foot Cream mm, i to jest, aha, with Cooling Refreshing Menthol, ale to jest niby ten właśnie klasyczny zapach produktów Soap and Glory. I powiem Wam, że jeśli chodzi na przykład o ten krem do stóp, to on wcale rewelacyjny nie jest. To znaczy, to jest taki dobry kremik po prostu nawilżający. Po prostu ym, jeżeli macie w miarę zadbane stopy, no to on je po prostu dodatkowo nawilży i tak na co dzień jest ok. Natomiast nic więcej tutaj dodatkowego nie zrobi. Jeśli jest jakiś problem, jeśli jest jakaś suchość, popękane pięty, jakieś, nie wiem, zrogowacenia i takie rzeczy, on nie pomoże. Ale na takie wypielęgnowane stópki jest ok do używania, ym, wiecie, na co dzień, tak po prostu, czy na wieczór. W miarę szybko się wchłania, też nie jest jakiś taki bardzo tłusty, więc no tak, ja, ja mam porównanie, bo ja używałam po prostu chyba setki już kremów do stóp i ja już teraz odkryłam w ogóle sposób, co się u mnie najlepiej sprawdza, dlatego że Ja może przez moje jakieś tam problemy zdrowotne, możliwe, że mam trochę bardziej przesuszoną właśnie skórę gdzieś tam na stopach na przykład, czy nie wiem, czy tutaj przy paznokciach gdzieś na skórkach, może na kolanach, wiecie. Um, ale na stopach szczególnie to zauważyłam i za... nauczyłam się też od jakiegoś czasu właśnie dbać o tę skórę i wiem, co mi służy, co nie. Już... Yy, Ja zawsze, znaczy już od wielu lat wiedziałam, jak działają kremy ogólnie z mocznikiem, że powyżej pewnej wartości, tylko teraz już nie pamiętam, powyżej trzydziestu procent chyba, yy, kremy właśnie z mocznikiem w składzie mają raczej zadanie złuszczające, ale do trzydziestu procent nawilżające, więc to trochę zależy właśnie od tego, na jakim jestem etapie, yy, jak wyglądają i jak tam, wiecie, przesuszone mocno lub, nie wiem, popękane pięty mam, to w zależności od tego właśnie dostosowuję też kremy, których używam, albo ewentualnie jak no, złuszczam tę skórę, a potem właśnie stosuję takie właśnie kremy nawilżające, więc do tego powiem Wam się sprawdza, tylko ja też musiałam się tego nauczyć po prostu przez lata, co się u mnie sprawdza, a co nie, bo to też nie chodzi o to, żeby mieć jeden krem na przykład w kółko. Przynajmniej ja tak u siebie zauważyłam, że ym, są kremy, które pomagają mi właśnie złuścić ten naskórek, a są takie, które podtrzymaj, podtrz-, po-, pomagają y, podtrzymać po prostu ten efekt nawilżenia. I ten jest ok, natomiast nie jest to na pewno najlepszy krem, jaki miałam do stóp. Faktycznie jest trochę mentolowy, więc on tak fajnie odświeża i tak trochę chłodzi, więc na lato teraz spoko. Ale nie powiedziałam, że jest to taki must have, że, że trzeba. Jest taki bardzo przeciętny, ale lepszy niż takie kremy, które czasami nakładałam i one nie robiły nic i suche skórki nadal były. I na przykład czuć było, że zakładam, nie wiem, skarpetki, czy zakładam rajstopy i czuję ciągle gdzieś tam jakieś przesuszone skórki, więc faktycznie tego nie robi, ale mówię, ja też się nauczyłam po prostu um, no, dbać o, o stopy i wiem, kiedy one wyglądają dobrze i kiedy czego potrzebują. I na takie dni, kiedy potrzebują nawilżenia, jest ok, no ale mówię, szału nie ma, to nie jest tak, że musicie. Krem do rąk z tej serii jest dużo lepszy, moim zdaniem dużo fajniejszy i dużo bardziej Wam polecam. To jest naprawdę taki przeciętny, że jak już kochacie Soap and Glory i chcecie mieć wszystko, no to, to tak, ale tak nie, nie, nie musicie. <laughs> Nie musicie biec. <laughs> Słuchajcie, ostatnia rzecz, którą przywiozłam do Łodzi, bo chciałam tutaj zamienić, znaczy zostawić po prostu odżywkę do włosów, bo to jest odżywka odbudowująca. Włosy suche, matowe, pozbawione blasku. Ja mam trzy takie odżywki właśnie y, różne, bo one tu mają humektanty, emolienty i proteiny, różne kropeczki pozaznaczane. Y, I wybrałam sobie tę po prostu na początek, muszę je wszystkie właśnie potestować, poużywać, ale ja też nie jestem aż takim freakiem, żebym ja codziennie teraz sprawdzała, jak to działa, bo ja bym musiała robić testy, wiecie, a to z takim szamponem, taka odżywka, a to z innym szamponem i znowu, żeby tak dobrze przetestować i wiedzieć, co działa dobrze na moje włosy, w którym momencie, bo one, wiecie, mogą jednego dnia potrzebować czegoś, ale jak będę używała trzy dni pod rząd czegoś, to się okaże, że tego jest za dużo i potem muszę zmienić. Więc ja się w takie rzeczy nie bawię, ale no mniej więcej chciałam przetestować i zobaczyć, czy mi się będzie sprawdzać, czy nie. No i też chciałam po prostu zacząć używać. A że kończy mi się odżywka, którą tutaj mam, to mówię, przywiozę i zostawię ją sobie właśnie w Łodzi. I słuchajcie, tu jest problem taki, ogólnie spoko opakowanie, takie o, z pompką. Tutaj jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, ale podejrzewam, że To będzie wydajny produkt, raczej bardziej gęsty niż rzadki, raczej mniej niż więcej trzeba używać, bo ja też, moje włosy nie lubią aż takiego, wiecie, nawilżenia, obciążenia, bo bardzo łatwo są obciążone, jakieś oblepione i, i są ciężkie, przetłuszczają się czy coś. Więc ja myślę, że to jest wydajny, będzie wydajny produkt, tak samo jak szampony z tej serii Basic Lab ogólnie, bo tam też używam i też mega wydajne są. No ale właśnie, przywiozłam sobie tę odżywkę, żeby tutaj była i słuchajcie, to opakowanie mi się tak popsuło. <laughs> I ja nie wiem, bo ogólnie to jak tak zrobię i wyciskam, to działa, tylko to odskakuje po prostu co chwila, bo to się na niczym tutaj jakby nie trzyma i ja nie wiem, czy tak miało być, czy tutaj się coś ułamało, czy nie da się tego wkręcić, to, to w ogóle nie o to chodzi i to tak właśnie odskakuje. I pomyślałam, że ja po prostu sobie zabiorę z powrotem do Warszawy i przełożę to do jakiegoś innego opakowania, gdzie nawet będę dłonią po prostu wyjmowała z jakiegoś słoiczka czy coś, ale będę mogła się dostać do, wiecie, do tego produktu i nie będę musiała tutaj się martwić, że właśnie coś pewnego razu mi, nie wiem, odpadnie, odskoczy, ułamie się, czy coś już w ogóle nie będzie działało. Nie wiem, muszę sprawdzić te inne opakowania, czy one też takie są, czy to jest takie, czy tutaj coś jest faktycznie, czy coś się zadziało, czy mi to upadło właśnie i się ułamało, nie wiem. Nie wiem, no ale tak, tak to wygląda, więc... Ym... Na razie tylko wiem, że ładnie pachnie. Ładnie pachnie i nie jest aż bardzo gęsta, ale na pewno nie jest też taką lejącą odżywką, więc yy, tyle. <laughs> Tyle wiem na ten czas. Zabieram ją z powrotem, będę kombinować. Porównam sobie właśnie jeszcze do tych innych opakowań, ale wydaje mi się, że tamte nie latają. Nie wiem, zobaczymy. Także ja to właśnie zabiorę, a potem przywiozę z powrotem, jak znajdę sposób, jak to, jak to przełożyć do innego opakowania. I to chyba tyle na razie. Konkretnych planów, słuchajcie, nie mam. Mi się plany w ciągu ostatnich y, pięciu dni albo czterech zmieniły tyle razy, że ja już w ogóle nie planuję. Ja po prostu teraz wiem, co mniej więcej robię, ale na wieczór też tak, no mam tu jechać, ale nie wiem. Ja tak ogólnie jeżdżę, wiecie, stąd do brata, zostaję, nie, nie zostaję, wracam tu i tak jeżdżę po prostu w kółko. Dzisiaj jeszcze przyjechałam, żeby właśnie mm, odwieźć kogoś na lotnisko y, i pod to sobie zaplanowałam inne rzeczy. Okazało się, że na to lotnisko nie muszę jechać, <laughs> więc jakby wiecie, wszystkie plany mi się rozjechały i tak, no to jak nie tam, to nie tu, bo to miało być przy okazji gdzieś tam, no i I powiem Wam, wszystko naprawdę tak um, trochę na ostatnią chwilę, trochę tak bardzo spontanicznie, albo bardzo dużo rzeczy też odpuszczam, bo jest takie, po co? Po co mam tam jechać, po co to robić? Zatankować powinnam, o. To jest rzecz, którą um, będę chciała zrobić dziś pewnie, no ale to, to tyle. A reszta się zobaczy, więc myślę, że to y, będzie łatwiejsze dla mnie, żeby to był taki po prostu vlożek z kilku dni i zobaczymy, co się będzie działo. Bo ja sama jeszcze do końca nie wiem, coś tam mniej więcej, ale, ale zobaczymy. Także Chyba uciekam na razie, dopiję kawę i jadę, bo muszę jechać właśnie ym, po mamę i zdecydujemy. Aha, jeszcze w ogóle chciałabym do portu podjechać. Mryga bateria, mam nadzieję, że się nie wyłączy. Ym, do portu chciałabym podjechać, do Zary. Po jedną rzecz tylko, ale no zobaczymy, czy, czy będzie, czy nie. Jakby co, to też Was zabiorę. No i tyle. A tak to myślę, że pewnie będzie jakoś bardzo, nie wiem, rodzinnie na dworze, bo się pogoda robi ładna. I w ogóle, słuchajcie, ja dzisiaj założyłam już sobie tak, te moje takie ładne spodnie. Z T K Maxa je mam. Więc cieszę się, że już jest taka pogoda, że można chodzić w takich materiałowych, mam nadzieję, materiałowych, cienkich, letnich rzeczach. Chociaż ta pogoda też ciągle tu niby ciepło, ale noc ostatnio była bardzo chłodna. Także powiem szczerze, w sensie mi to nie przeszkadza, ale widzę, naprawdę widzę, że maj był okropny. Ten czerwiec mm, bywa ładny, ale to też nie jest jakiś szał. Wydaje mi się, że w zeszłym roku było dużo cieplej. Eee, I tak jak mówię, no mi to nie przeszkadza, ale widzę, że zresztą maj to praktycznie, nie wiem, ciągle padało i było tak zimno, że ciężko to nazwać ładną pogodą, ale no, przynajmniej nie było gorąco. Dobra, kończę, bo mi się zaraz rozłączy i tak. To widzimy się za chwilę tutaj. Taka piękna stylówka na dziś. Proszę ja Was. Torebka pożyczyłam od mamy. <laughs> I spodnie z T K Maxa, mam super stary. I koszulka z Sinsaya. Mhm, dobra, to uciekam. Witam, słuchajcie, ja w biegu zupełnie zjadłam obiad i teraz jadę dalej znowu w trasę. I słuchajcie, jedziemy chyba na jakieś fajne wydarzenie. Co prawda nie wiem co to, nie wiem w ogóle co, co się dzieje. Ale podobno w Pabianicach gra dzisiaj Maleńczuk. Więc jedziemy. <laughs> No, ja się może dowiem coś więcej, ale zobaczymy jak tam, czy jakieś dni miasta są, czy z jakiej to okazji, nie mam pojęcia. Ja po prostu wszystko w biegu robię, słuchajcie, aż mnie plecy bolą od noszenia w te i we w te różnych rzeczy, także... No, jedziemy, jedziemy może troszkę odpocząć, pobawić się.
Cześć, dobry wieczór Państwu. To właśnie my. Zagramy około godziny, jeśli będziecie, jeśli się okaże, że jest fajnie, to zagramy też bis. E, trudno mi jest właściwie w dzisiejszych czasach coś powiedzieć na dzień dobry, ale chyba powiem coś takiego: jebać Trumpa i Putina. Tak dziś koncert się zaczyna. Coś mi nie gra. Synu, ja ci dobrze radzę, synu, ja cię poprowadzę przez życie dobrymi radami, byś wyszedł na ludzi, a nie drzwiami. W moim przypadku było dokładnie odwrotnie. Dopóki grałem na ulicy, miałem mnóstwo przyjaciół. Wszyscy klepali mnie po plecach, jak to fajnie, że ci nie wyszło, zagraj coś. A potem mi wyszło, no i się okazało, że wszyscy moi przyjaciele są dzisiaj moimi śmiertelnymi wrogami. Gdzie jesteście, przyjaciele moi? Da. Nie jestem winien, nikt mnie nie dłużen, tak po trochu dogorywam. Gdzie jesteście, przyjaciele moi? Odpłynęli w sinej mgle. Dostałem dwa latka, cieszyłem się, bo mogłem dostać pięć. No i razem ze mną w tym więzieniu około tysiąc pięćset różnego rodzaju miglanców próbowało mniej lub bardziej honorowo ten wyrok przesiedzieć. Wydaje mi się, że nikt nie pisał prośby o ułaskawienie. Nawet ja, jeśli pisał, to nikt nigdy nie widziałem, żeby kogoś ułaskawiono. Więc następną piosenkę dedykujemy dwóm frajerom, bo Kamiński i Wąsik, którzy już po tygodniu odsiadki błagali łaski. Zamiast usiąść, kurwa, do domina, przeczytać książkę wreszcie, wysłuchać dramatycznej historii kolegi spod tam z drugiej pryczy, to wali w klapę, żąda telefonu, jedzenie mu nie smakuje, utrudnia odbywanie kary. Także więzienie jest wielkim wyrównywaczem. Jeżeli ktoś na przykład mieszkał pod mostem, to moment aresztowania powoduje, że jego stopa życiowa rośnie, tak?
Jak ktoś miał czterdzieści domów, to niekoniecznie. <laughs> A tak na marginesie, na chuj komu czterdzieści domów, powiedzcie mi. Gdzie są granice tej chciwości? To przypomina żydowską klątwę, obyś miał tysiąc pałaców, w każdym pałacu tysiąc sypialni, żeby cię bezsenność rzucała od jednego łóżka do drugiego. No, to się spełnia. Także następną piosenkę dedykujemy wszystkim, którzy siedzieli, również obecnym na sali, wszystkim, którzy siedzą i wszystkim, którzy będą siedzieć. Aha. Aha! Boli mnie głowa i nie mogę spać, chociaż dookoła wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, ja nie mogę wstać. Mija już kariera gotowa. <laughs> O miłości będzie. Słuchajcie, najważniejsze to się nie próbujcie spotykać, zwłaszcza jeżeli chodzi o te tak zwane dawne miłości, pierwsze dziewczyny, nie? Nie próbujcie sobie wymyślać jakichś spotkań, chodź spotkajmy się, powspominajmy. Nigdy tego nie róbcie. Miłość jest piękna, ale za młodu, tak mówiła moja babka, chowając czwartego męża. Dawna dziewczyno, dzisiaj spotkałem cię. Dawna dziewczyno, spojrzałem dzisiaj, przecież dziś już nas nie łączy nic. Pamiętam jak prak... Ja tę odpowiedź już znam, ale też dowiedziałem się z autopsji. Libido to same kłopoty. Ona by chciała do trójkąta, ona by chciała jeszcze raz. W cyrku politycznej prostytucji. Fajnie, że ludzie są tu zjednoczeni, a nie wiecznie podzieleni i na zawsze skłóceni. Fajnie, że prezydent miewa własne zdanie, że nie jest niczym kelner na każde zawołanie. Fajnie, że ludzie znowu wyszli na ulicę. Nasze to ulice, ale czyje kamienice? Fajne tylko czego tak bronimy wzajem. Domu czy raczej powierzchni pod wydajem. Jedzie, jedzie wózek, a na wózku wózek. Raz, dwa, trzy, cztery, maszerują wyższe sfery.